Hejka gagatki, tu Marcin z kanału BolzImaginatorium. Dawno nie widzieliśmy się w naszej kuchni, a już niedługo będzie jedno z naszych ulubionych świąt, to znaczy Tłusty Czwartek i przygotowywujemy się już, a także chcieliśmy przygotować i was. I dzisiaj przychodzę do was z alternatywą do naszego klasycznego pączka. Będą to pączki koreańskie, czyli pączki z twistem, ponieważ będą one rolowane, ale oprócz tego będą bardzo aromatycznie cynamonowe. Ja uwielbiam cynamon, a te pączki nie dość, że będą obsypane cynamonem, to jeszcze delikatną warstewką cukru, to będzie po prostu niebo w gębie. Ale na początku musimy je zrobić, dlatego jeżeli chcecie wiedzieć, jak zrobić własne koreańskie pączki, to oglądajcie dalej. No i przechodzimy do kuchni. To jest właściwie tak naprawdę bardzo proste, kilkuskładnikowe ciasto, więc więcej nam zajmie to, żeby poczekać, żeby wyrosło. Natomiast teraz wystarczy dać tutaj mąkę. Mąka jest mąką pszenną i jest to pół kilo. Mąki, które użyłem, to mąka typu 450, jest ona lekka, dzięki temu nasze ciasto będzie ładnie wyrastało. Oprócz tego potrzebujemy drożdży i będę używał 8 gramów suchych drożdży, czyli całe takie opakowanie. Dzięki temu skrócimy trochę czas na robienie rozczynu i na to, żeby ten rozczyn zaczął pracować. Drożdże muszą coś zjeść, dlatego dam teraz 2 łyżki cukru. Do wszystkiego potrzebujemy jeszcze szklankę mleka. Mleko najlepiej, żeby było w temperaturze pokojowej. Dajemy jedno jajko. I w przeciwieństwie do przepisu na pączki dajemy jajko całe, nie żółtka i 40 gramów roztopionego masła. Teraz musimy wziąć łyżkę i wszystko porządnie wymieszać. Mieszamy do takiego momentu, żeby ono nabrało w zasadzie takiej dość zwartej konsystencji. Nie jest to tak jak z rozczynem, że najpierw byśmy sobie tutaj robili tak, żeby tylko zrobiła się taka gęsta śmietana, a następnie przechodzili do wyrośnięcia, znowu mieszali. Tutaj mamy suche drożdże, w związku z tym możemy pominąć pierwszy etap. Więc co ja teraz robię? Włożę rękę i będę musiał zarobić to ciasto, a następnie odłożę je na około godzinę do wyrośnięcia. Nie musimy tego robić etapami, wystarczy po prostu zmieszać wszystko i następnie dać do wyrośnięcia. Zobaczycie, jak świetnie to ciasto będzie wyglądało, jakie będzie sprężyste i fajne. No jesteśmy po godzince, popatrzmy, co mamy w środku. Widzicie, jak ładnie urosło ciasto? Jest bardzo sprężyste. Czuję pod palcami, że jest bardzo dużo powietrza. Właśnie tak ma być. Ono ma być takie bardzo leciutkie, co by podczas smażenia później te bąbelki powietrza były tam w środku tego ciasta. I teraz wyciągnę to ciasto na blat i będę je dzielił na części. Z tej proporcji, którą Wam podałem, musimy całe ciasto podzielić na 16, przynajmniej 16 porcji. I blat jest czysty. Ciasto jest idealne, jest sprężyste, ładnie się formuje. Takie właśnie ma być. Żeby podzielić na 16 części, najlepiej sobie zrobić taki wałek, jak widzicie tutaj zrobiłem. On jest na długość mniej więcej równo szeroki. Następnie znaleźć środek i dzielimy. Tutaj mamy 2, tu mamy 4, 8, raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, na 3, na 4, na 15, 16. Jest idealnie. Właśnie to jest najlepszy sposób, jeżeli nie macie jakiejś gramatury podanej, jeżeli nie musicie tego ważyć. Tak jak we wcześniejszym przepisie na pączki mówiłem, że to jest około 60 gram, tutaj mówię 16 części, tak właśnie najlepiej sobie pociąć. One są plus minus równej gramatury. I teraz ja sobie odłożę część na bok. Teraz uważajcie, ponieważ jesteśmy w najtrudniejszej części. Jeżeli to będziecie źle robić, to na pewno wam się nie będzie udawało. Chodzi o to, że na początku bierzemy kawałek ciasta i sobie robimy z niego tak o długości 25-30 cm taki wałek. Jak mamy wałek uformowany, to bierzemy i skręcamy go w dwóch stronach, w przeciwnych kierunkach. Z lewej strony będę kręcił ręką w dół, z drugiej strony w górę. Chodzi o to, żeby ciastu nadać siły sprężystości, co będzie nam potrzebne do następnego etapu. Dobra. Jeżeli mamy tak dobrze skręcone wszystko, bierzemy wałeczek do góry i tu już siłą sprężystości to ciasto chce wrócić do poprzedniego kształtu, dlatego formuje nam taki podłużny pączuś. Taki pączek będzie już dobry do wyrośnięcia, dlatego musimy go przełożyć na blachę opruszoną leciutko mąką, żebyśmy później nie mieli problemu z jego ściągnięciem. Tu Wam pokażę przed sekundą zrobione. Zobaczcie, jak pięknie on wygląda i nie traci na swoim kształcie. Więc ja teraz wszystkie sobie tak zroluję, dam do wyrośnięcia przez 30 minut, a następnie będziemy smażyć. W związku z tym już sobie pomyślcie o tłuszczu i rozgrzejcie go do temperatury 180 stopni, więc widzimy się podczas smażenia. Jest, nareszcie będziemy mogli przechodzić do smażenia, ale zanim przejdziemy do smażenia, to kilka dodatkowych ogłoszeń. Po pierwsze, przygotowania, ponieważ tutaj mamy więcej przygotowań niż przy zwykłym pączku, ale takie przygotowania jak do zwykłych pączków również musimy poczynić, czyli na początku zadbajmy o to, żeby mieć pokrojony ziemniak, ponieważ ziemniak, który będzie wrzucany do gorącego tłuszczu, będzie nam stabilizował temperaturę, co jest fajne, jeżeli będziemy smażyć dużo takich pączków, żeby ta temperatura była cały czas w dobrym przedziale. Po drugie, są to pączki, które będą obtaczane w mieszance cynamonu z cukrem. Dlatego wcześniej sobie przygotujcie taką mieszankę. Zróbcie to albo w takim głębokim talerzyku, albo w miseczce. Jest to proporcja około 2 kopiatek łyżek cukru oraz 2 łyżek cynamonu. Zobaczcie, tak to wygląda. I na końcu bardzo ważne, żeby przygotować sobie talerz, który jest wyłożony ręcznikiem papierowym do odsączania naszych pączusiów. Pamiętajcie, że tłuszcz ma być rozgrzany do 180 stopni Celsjusza i popatrzcie też, jak pięknie tutaj już wyrosły po tych 30 minutach nasze pączki. Oczywiście te pierwsze były zwinięte i miały o wiele gorszą formę, ale z każdym następnym nabywa się tej praktyki i jest ona wykorzystywana do zrobienia coraz ładniejszych pączków. Tak powinny wyglądać.
Pamiętajcie także, że pączki, które będziemy wrzucać na tłuszcz, bierzemy od spodu i wrzucamy górą, ponieważ dół jest bardziej płaski, żeby zachować ten kształt, najlepiej sobie pamiętać o tym, że na początku dajemy tą bardziej wyrośniętą częścią, wtedy ta druga część, która jest płaska, ona zostanie napompowana mocą temperatury i dlatego uzyskamy takie fajne, okrągłe kształty naszego pączka. No i dobrze, moi drodzy, jak osiągnąć idealną temperaturę tłuszczu? Na oko mi się nigdy nie udało, dlatego ja używam takiego termometru i tutaj na termometrze widzę, mam tutaj 150 stopni, tutaj mam 200 stopni, więc 180 będzie gdzieś pomiędzy. W związku z tym ja widzę, że już mam praktycznie idealną temperaturę, dlatego mogę otworzyć. Pamiętajcie, że pączki nie będziemy smażyć pod przykryciem. Przykrycie wykorzystałem tylko do tego, żeby nagrzać cały tłuszcz. Termometr sobie zostawiam, ponieważ chcę wiedzieć cały czas, jaka jest temperatura, ponieważ czasami te wahnięcia temperatury mogą być bardzo szybkie, więc będę reagował. Przez to, że ciasto było idealne, wziąłem go bez problemu. On się nie lepił, widzicie? Nie lepi się do moich palców. Dlatego trzymajcie się stricte tego przepisu, który został dany. I teraz będę go układał, tak jak wcześniej mówiłem, górą do dołu. I patrzcie, smażymy. Po jednej stronie będziemy trzymać około 2,5 do 3 minut, po drugiej stronie tak samo, ale zobaczcie, temperatura jest idealna, w związku z tym ta temperatura jest bardzo wysoka i nie musicie widzieć tych bąbelków. Bąbelki są tutaj, gdzie jest ziemniak. Natomiast tutaj, zaufajcie mi, to się będzie dobrze smażyło. Poczekajmy sobie teraz te 2,5 minuty razem i będziemy za chwilę przewracać. Do przewracania najlepiej jest użyć jakiegoś patyczka, na przykład po sushi albo jakiegoś innego, albo ewentualnie jakieś metalowe, czy to widelce, czy jakieś szczypczyki. Do odcedzania ja używam cedzaka takiego jak standardowy cedzak do na przykład klusek albo innych rzeczy mącznych. Ok, mamy 2,5 minuty. Tutaj już widzimy, że one są zbrązowiałe z dołu, dlatego przerzućmy. I popatrzcie, jak przepięknie wyglądają. Są złociutkie. Nie powinny być bardziej brązowe, bo wtedy by to świadczyło o tym, że mamy zbyt gorący tłuszcz. Powinny być właśnie takie. Wydaje mi się, że może uda nam się otrzymać jeszcze białą obwódkę, ale to zobaczymy. Ok, minęło kolejne 2,5 minuty, dlatego wyciągam. Pierwszy już jest wyciągnięty, zobaczcie, widzicie? Tak jak mówiłem, tutaj zachował ten kształt, jest całkowicie zrolowany, tak się fajnie tutaj buja. W związku z tym ja sobie wyciągnę szybko następne. Jakieś tutaj zaczątki albo pozostałości nawet tej obwódki mamy, więc bardzo ładnie ciasto nam urosło. Wszystko sobie dałem na ręcznik papierowy, niech obcieknie trochę i zaraz będę nakładał następne.
I na pewno słychać bulgotanie, ponieważ cały czas smażymy, ale w międzyczasie będziemy mogli właśnie rozprawić się z tą tutaj miksturą. Pamiętajcie, jeżeli dacie dużo cynamonu, to on będzie bardziej cynamonowy i gorzki. Jeżeli dacie więcej cukru, on będzie bardziej słodki. U mnie ta proporcja to 1 do 1, ale wy możecie zrobić inaczej. Możecie dawać więcej cukru, możecie dawać mniej cukru w zależności od preferencji i waszej lubości słodkiego smaku. Natomiast jak zrobić, jak już mamy te wszystkie pączki usmażone, trzeba je obtoczyć. To jest bardzo proste, ponieważ bierzemy sobie takiego jednego, kładziemy tutaj i obtaczamy, żeby mieć pewność, że wszędzie będziemy mieć obtoczone, możemy tak zrobić, oczepać, żeby nabrało to ładnego kształtu i dać obok, żeby dalej stygły. Ja teraz będę smażył, później wszystkie przystrajał, a na końcu widzimy się na prezentacji. Do zobaczenia. No i jesteśmy na świeżo po smażeniu. Widzieliście, jak smażyliśmy. Zajmuje to trochę czasu, ponieważ na początku ciasto musi wyrosnąć, później ciasto musi jeszcze odczekać swoje, żeby po skręceniu nabrało tego pięknego kształtu, ale koniec końców wychodzą przepyszne pączki i na początku Wam pokażę te pączki, które są wysmażone, ale są one jeszcze bez posypki, to znaczy takie sauté. Tutaj możemy zobaczyć z bliska, że jest ta obwódka, ona jest widoczna, mimo że nie jest to taki przepis, który możecie już znaleźć na naszym kanale. Zawiera on mniej żółtek, właściwie jest całkowicie inny, ale też z tego przepisu ciasto wychodzi bardzo napompowane i bardzo skore do rośnięcia. Dzięki temu jest ono bardzo sprężyste, pod palcami jest delikatne, ale jest ono takie, że zachowuje ten piękny, świderkowaty kształt. Zobaczcie, jak pięknie ten świderek jest tutaj odwzorowany. Tutaj natomiast mam te oprószone. One są jeszcze całkiem świeże, dlatego trochę ciemnawe. Po pewnym czasie to wszystko zjaśnieje. Mamy tutaj tą warstwę cynamonu i cukru. Ja już próbowałem, są przepyszne, są chrupiące i są takie, jakie mają być. Dlatego trzymajcie się stricte tego przepisu, a na pewno wyjdą Wam własnoręcznie zrobione właśnie takie pączki koreańskie. Oczywiście takie pączki to baza. Możecie je opruszyć cynamonem, ale jeżeli nie lubicie cynamonu, bądź jeżeli potrzebujecie jakieś inne, to możecie oczywiście użyć na przykład lukrów. Przepisy na lukier możecie znaleźć także na naszym kanale, a ja zabieram się za pałaszowanie i zachęcam Was do podążania za naszym kanałem, ponieważ na pewno już niedługo wpadnie kolejny fascynujący odcinek. Do zobaczenia. Cześć!